W samym sercu polskiej puszczy, gdzie wiekowe dęby sięgały ku niebu swoimi potężnymi konarami, Jan Kowalski odnalazł swoje nowe życie. Warszawa z jej nieustającym gwarem i pędem stała się jedynie odległym wspomnieniem. Jako biolog środowiskowy zawsze marzył o głębszym połączeniu z naturą, ale dopiero teraz, w wieku czterdziestu lat, znalazł w sobie odwagę, by porzucić wygodne życie w stolicy i przeprowadzić się do małej wioski otoczonej pradawnym lasem. Jego nowy dom, drewniana chatka na skraju puszczy, był skromny, ale przytulny. Z okien roztaczał się widok na morze zieleni, które o świcie mieniło się kropelkami rosy, a wieczorem płonęło w promieniach zachodzącego słońca. Jan spędzał długie godziny na swoim małym ganku, obserwując życie lasu i prowadząc notatki w grubym, skórzanym dzienniku. Miejscowi początkowo patrzyli na niego z rezerwą: kolejny mieszczuch, który pewnie ucieknie z powrotem do miasta przy pierwszych jesiennych szarudze. Ale Jan był inny. Z każdym dniem coraz głębiej zanurzał się w rytm życia puszczy, ucząc się jej sekretów. Studiował ślady zwierząt, zbierał zioła, fotografował rzadkie gatunki roślin i prowadził szczegółowe obserwacje zachowań dzikich zwierząt. Szczególnie fascynowały go żubry, te majestatyczne olbrzymy polskich lasów. Spędzał godziny śledząc ich wędrówki, zawsze zachowując bezpieczny dystans i szacunek dla ich dzikiej natury. Z czasem zaczął rozpoznawać poszczególne osobniki, nadając im imiona i dokumentując ich zwyczaje. W jego dzienniku przybywało szkiców i notatek, a wraz z nimi rosło jego zrozumienie skomplikowanych zależności ekosystemu. Wiosna tego roku była wyjątkowo piękna. Las budził się do życia z zimowego snu, wypełniając się śpiewem ptaków i świeżą zielenią. Jan czuł, że wreszcie odnalazł swoje miejsce na ziemi. Jego badania nad lokalną populacją żubrów przynosiły fascynujące rezultaty, a współpraca z miejscowym leśnictwem układała się coraz lepiej. Jednak pewnego majowego poranka wszystko się zmieniło. Jan zauważył niepokojące znaki, połamane gałęzie w miejscach, gdzie zwykle nie było ludzkich ścieżek, ślady ciężkich butów na mokrej ziemi i co najgorsze nieznane mu dotąd odgłosy w głębi lasu. Jego przyrodniczy instynkt podpowiadał mu, że coś jest nie tak. Postanowił przyjrzeć się sprawie bliżej, nie wiedząc jeszcze, że ta decyzja zapoczątkuje serię wydarzeń, które na zawsze zmienią jego życie i los całej puszczy. Wieczorem, siedząc przy swoim małym biurku, Jan przeglądał notatki i zdjęcia z ostatnich tygodni. Nagle jego uwagę przykuł szczegół na jednej z fotografii, niewyraźny zarys czegoś metalowego ukrytego w zaroślach. Zmarszczył brwi, próbując przypomnieć sobie dokładną lokalizację tego miejsca. To nie pasowało do naturalnego krajobrazu puszczy.
Przeczucie mówiło mu, że powinien to dokładniej zbadać, ale nie spodziewał się jeszcze, jak głęboko sięga tajemnica, którą właśnie zaczynał odkrywać. Następnego dnia Jan wyruszył bladym świtem, kiedy pierwsze promienie słońca ledwo przebijały się przez gęste korony drzew. W plecaku niósł aparat fotograficzny, notes i prowiant na cały dzień. Kierował się w stronę miejsca, które zauważył na zdjęciu, ale tym razem postanowił podejść do niego z innej strony, zachowując szczególną ostrożność. Las był niezwykle cichy tego poranka, jakby wszystkie jego mieszkańcy wstrzymywali oddech. Nawet ptaki wydawały się milczeć, co tylko wzmagało niepokój Jana. Po dwóch godzinach marszu dotarł w okolice, gdzie zrobił tamto zdjęcie. Teraz, przyglądając się uważniej, dostrzegł więcej niepokojących szczegółów: ślady kół głęboko wryte w miękką ziemię, połamane gałęzie na wysokości człowieka i co najbardziej niepokojące fragmenty drutu rozrzucone w zaroślach. Podczas dokumentowania znalezisk, jego uwagę przykuł dziwny dźwięk dochodzący z oddali. Przypominał cichy płacz lub jęk, tak nietypowy dla tej części puszczy. Jan zamarł, nasłuchując. Dźwięk powtórzył się, tym razem wyraźniejszy. Bez wahania ruszył w jego kierunku, starając się stąpać jak najciszej po usłanym liśćmi podłożu. Po kilkunastu minutach ostrożnego skradania się dotarł do małej polany. To, co tam zobaczył, sprawiło, że jego serce zamarło. Młody żubr, nie większy niż roczne ciele, leżał uwięziony w głębokim dole zamaskowanym gałęziami. Zwierzę było przerażone, ale na szczęście wyglądało na niezbyt poturbowane. Jan natychmiast rozpoznał w nim jednego z członków stada, które obserwował od miesięcy młodego byka, którego w swoich notatkach nazywał małym wojownikiem. Pierwszym odruchem Jana było natychmiastowe uwolnienie zwierzęcia, ale jego naukowe doświadczenie powstrzymało go przed pochopnym działaniem. Najpierw dokładnie zbadał okolice, szukając śladów kłusowników i innych pułapek. W trakcie poszukiwań odkrył coś, co zmroziło krew w jego żyłach: profesjonalny sprzęt monitorujący ukryty w koronach drzew, skierowany dokładnie na pułapkę. Teraz Jan zrozumiał, że ma do czynienia z czymś znacznie poważniejszym niż przypadkowe kłusownictwo. To była zorganizowana operacja, starannie zaplanowana i przeprowadzona z użyciem zaawansowanego sprzętu. Ktoś systematycznie polował na żubry, a to odkrycie było prawdopodobnie tylko wierzchołkiem góry lodowej. Podczas gdy rozważał następny ruch, usłyszał w oddali cichy warkot silnika. Ktoś zbliżał się do polany. Jan miał tylko kilka sekund na podjęcie decyzji. Szybko schował się w gęstych zaroślach, nie spuszczając z oczu uwięzionego żubra. Z ukrycia obserwował, jak na polanę wjeżdża terenowy samochód z przyciemnianymi szybami. Z pojazdu wysiadły dwie osoby ubrane w profesjonalne stroje terenowe. Jan z rosnącym niepokojem obserwował, jak sprawdzają pułapkę i rozmawiają przyciszonym głosem. Z ich gestów i zachowania można było wywnioskować, że nie są to zwykli kłusownicy, ale ludzie dokładnie wiedzący, co robią.
Zapisał w pamięci każdy szczegół, numery rejestracyjne, markę samochodu, nawet drobne detale ich ubioru. Kiedy nieznajomi odjechali, Jan pozostał w ukryciu jeszcze przez długi czas, upewniając się, że naprawdę są daleko. Dopiero wtedy przystąpił do akcji ratunkowej. Używając swojej wiedzy i doświadczenia, spokojnie i metodycznie zajął się uwalnianiem młodego żubra. Zwierzę, choć przestraszone, jakby wyczuwało jego dobre intencje i współpracowało, pozwalając się uwolnić. Po dwóch godzinach ostrożnej pracy, mały wojownik był wreszcie wolny. Jan z satysfakcją obserwował, jak młody żubr powoli oddala się w kierunku swojego stada, ale wiedział, że jego praca dopiero się zaczyna. Miał przed sobą znacznie większe wyzwanie, musiał odkryć, kto stoi za tymi działaniami i powstrzymać ich, zanim wyrządzą nieodwracalne szkody w ekosystemie puszczy. W ciągu następnych dni Jan nie mógł przestać myśleć o tym, co zobaczył w lesie. Wiedział, że musi działać ostrożnie, jeden fałszywy ruch mógł zaprzepaścić szansę na powstrzymanie kłusowników. Spędzał długie godziny nad mapami puszczy, zaznaczając miejsca, gdzie znalazł ślady ich działalności. Powoli zaczynał dostrzegać wzór, wszystkie pułapki były rozstawione wzdłuż dawnych leśnych dróg, nieużywanych od lat. Podczas jednej z takich sesji nad mapami, ktoś zapukał do drzwi jego chatki. Była to Maria Nowak, młoda weterynarz, która niedawno rozpoczęła pracę w lokalnym ośrodku rehabilitacji dzikich zwierząt. Jan znał ją z widzenia, czasami wymieniali uprzejme pozdrowienia, gdy mijali się w wiosce. Przepraszam za najście, powiedziała, wchodząc do środka. Ale zauważyłam coś niepokojącego i pomyślałam, że powinieneś o tym wiedzieć. Maria wyciągnęła z torby folder z dokumentami. W ostatnim miesiącu mieliśmy więcej rannych zwierząt niż zwykle. Wszystkie z podobnymi obrażeniami, charakterystycznymi dla określonego typu pułapek. Jan poczuł, jak jego serce przyspiesza. Zaprosił Marię do swojego małego gabinetu i pokazał jej swoje notatki i mapy. Jej oczy rozszerzyły się ze zdziwienia, gdy zobaczyła szczegółową dokumentację, jaką zgromadził. To nie jest przypadkowe kłusownictwo, powiedziała cicho. To wygląda jak systematyczna operacja. Wskazała na jeden z punktów na mapie. Tu, w zeszłym tygodniu, znaleźliśmy rannego rysia. A tutaj... Przesunęła palec kilka centymetrów dalej, dwa dni temu mieszkańcy widzieli podejrzany samochód. Jan i Maria spędzili następne godziny, łącząc swoje obserwacje. Okazało się, że Maria od dawna prowadziła własne śledztwo. Jako weterynarz miała dostęp do informacji o rannych zwierzętach z całego regionu. Zauważyła niepokojący wzrost liczby przypadków i zaczęła dokumentować każde zgłoszenie.
Jest coś jeszcze, powiedziała Maria, wyciągając z torby pendrive. Znalazłam te zdjęcia w dokumentacji weterynaryjnej sprzed kilku lat. Zobacz na te obrażenia, są identyczne jak te, które widzimy teraz. Przeglądając stare fotografie, Jan poczuł zimny dreszcz. Te same wzory, te same metody. To nie mógł być przypadek. Ktoś wykorzystywał sprawdzone techniki, prawdopodobnie działając w tym regionie od lat. Nagle usłyszeli dziwny dźwięk dobiegający z lasu. Maria podbiegła do okna. W oddali, między drzewami, migotało światło. Nie było to naturalne światło, raczej przypominało snop latarki lub reflektora samochodu. Jan szybko zgasił wszystkie światła w chatce. Musimy się dowiedzieć, co tam się dzieje, szepnęła Maria. Ale potrzebujemy planu. Nie możemy działać pochopnie. Jan spojrzał na nią z uznaniem. W Marii znalazł nie tylko sojusznika, ale kogoś, kto rozumiał powagę sytuacji i był gotów działać rozważnie. Razem mieli większe szanse na rozwiązanie tej zagadki i ochronę zwierząt, którym oboje poświęcili swoje życie zawodowe. Następnego wieczoru Jan i Maria spotkali się ponownie, tym razem w małej leśniczówce na skraju puszczy. Przynieśli ze sobą wszystkie zebrane materiały, zdjęcia, mapy, dokumentację weterynaryjną. Na starym drewnianym stole rozłożyli dowody swojego śledztwa, próbując połączyć wszystkie kropki. Spójrz na to, Maria wskazała na serię zdjęć satelitarnych, które udało jej się zdobyć. Te ścieżki, one nie są przypadkowe. Tworzą sieć, która omija wszystkie oficjalne szlaki i punkty obserwacyjne Straży Leśnej. Jan pochylił się nad zdjęciami, a jego twarz przybrała wyraz głębokiego zamyślenia. To musi być ktoś, kto doskonale zna puszczę. Ktoś, kto wie, jak poruszać się niezauważenie. Przesunął palcem po mapie, śledząc niewidoczne dla niewprawnego oka ścieżki. I co więcej, ktoś, kto ma dostęp do informacji o przemieszczaniu się żubrów. Maria wyjęła z torby kolejny dokument. Znalazłam coś jeszcze. W archiwach weterynaryjnych są wzmianki o podobnych przypadkach sprzed pięciu lat. Ale wszystko nagle ustało, jakby ktoś po prostu zniknął. Ich rozmowę przerwało nagłe skrzypnięcie podłogi. Oboje zamarli, nasłuchując. W leśniczówce powinni być sami, strażnik leśny miał wrócić dopiero za kilka godzin. Jan powoli podszedł do okna, zachowując maksymalną ostrożność. W świetle księżyca dostrzegł ruch między drzewami. Ktoś nas obserwuje, szepnął, gasząc światło. Maria szybko zebrała dokumenty, chowając je do swojej torby. W ciemności słyszeli coraz wyraźniejsze kroki zbliżające się do leśniczówki. Nagle rozległo się pukanie do drzwi. Halo? Jest tu kto? Głos był znajomy. To był Stanisław, jeden z najstarszych mieszkańców wioski, emerytowany leśniczy. Jan z ulgą otworzył drzwi.
Stanisław wszedł do środka, jego twarz była poważna. Widziałem światło i pomyślałem, że ktoś tu jest. Dobrze, że was znalazłem. Jest coś, o czym musicie wiedzieć. Starszy mężczyzna usiadł ciężko na krześle. W świetle małej lampy naftowej, którą zapalili, jego twarz wydawała się jeszcze bardziej pomarszczona niż zwykle. To, co się dzieje w puszczy, to nie jest pierwszy raz. Piętnaście lat temu mieliśmy podobną sytuację. Również znikały zwierzęta, znajdowaliśmy ślady pułapek. Ale wtedy nikt nie chciał słuchać. Maria i Jan wymienili znaczące spojrzenia. Stanisław kontynuował, jest stara baza leśna, głęboko w puszczy. Oficjalnie zamknięta od lat. Ale ostatnio widziałem tam ślady aktywności. Świeże ślady opon, ślady ciężkiego sprzętu. Jan poczuł, jak jego serce przyspiesza. To mogło być miejsce, którego szukali, centrum całej operacji. Ale zanim zdążył zadać kolejne pytanie, usłyszeli warkot silnika. Tym razem nie był to odległy dźwięk, samochód zbliżał się bezpośrednio do leśniczówki. Stanisław błyskawicznie zgasił lampę naftową. We trójkę przyczaili się w ciemności, obserwując przez okno, jak duży terenowy samochód zatrzymuje się przed leśniczówką. W świetle księżyca dostrzegli logo firmy zajmującej się ochroną środowiska, tej samej, która od kilku miesięcy prowadziła w puszczy rzekome badania ekologiczne. Znam ten samochód, szepnęła Maria. Widziałam go kilka razy pod ośrodkiem rehabilitacji zwierząt. Myślałam, że to pracownicy fundacji. Jan poczuł, jak wszystkie elementy układanki zaczynają do siebie pasować. To dlatego mieli dostęp do informacji o przemieszczaniu się żubrów. Działali pod przykrywką organizacji ekologicznej. Z samochodu wysiadły trzy osoby. Jedna z nich trzymała w ręku zaawansowany sprzęt elektroniczny. Przez uchylone okno leśniczówki dobiegały strzępki ich rozmowy, sygnał prowadzi tutaj, musimy sprawdzić, nie możemy pozwolić, żeby ktokolwiek. Stanisław delikatnie dotknął ramienia Jana. Jest tylne wyjście, wyszeptał. Przez magazyn. Musimy stąd zniknąć, zanim nas znajdą. Powoli, krok za krokiem, przemieszczali się w stronę tylnych drzwi. Maria trzymała mocno torbę z dokumentami, wiedząc, że nie mogą pozwolić, by te dowody wpadły w niepowołane ręce. Nagle jedna z desek w podłodze zaskrzypiała pod jej stopami. Słyszeliście to? Dobiegł głos z zewnątrz. Ktoś tam jest. W tym momencie Stanisław pokazał im przejście za starą szafą, wąski korytarz prowadzący do piwnicy. Szybko, ponaglił ich. To stare przejście techniczne. Wyprowadzi was na drugą stronę wzgórza. Jan i Maria nie tracili czasu. Z pomocą Stanisława przedostali się do ukrytego korytarza. Starszy mężczyzna został w leśniczówce, znam tych ludzi, powiedział. Nie zrobią krzywdy staremu leśniczemu.
Idźcie do mojej chatki nad jeziorem. Tam będziecie bezpieczni. Podczas gdy przedzierali się przez ciemny tunel, Jan i Maria słyszeli nad sobą kroki i głosy. Korytarz był wąski i wilgotny, ale prowadził ich coraz dalej od niebezpieczeństwa. Po kilkunastu minutach dotarli do wyjścia ukrytego w gęstych zaroślach. W świetle wschodzącego księżyca ruszyli w kierunku chatki Stanisława. Maria otworzyła swoją torbę i wyciągnęła pendrive. Mam tu coś jeszcze, powiedziała. Rejestry finansowe fundacji. Zauważyłam je przypadkiem, gdy sprawdzałam dokumentację weterynaryjną. To nie jest zwykła organizacja ekologiczna, to przykrywką dla międzynarodowego przemytu rzadkich gatunków. Jan spojrzał na nią z podziwem. Teraz rozumiał, dlaczego ktoś zadał sobie tyle trudu, by stworzyć tak przekonującą fasadę. Handel rzadkimi gatunkami przynosił ogromne zyski, a żubry, jako gatunek chroniony, były szczególnie cenne na czarnym rynku. Dotarli do chatki nad jeziorem, gdzie czekało na nich kolejne zaskoczenie. Na stole leżała stara zateczka z dokumentami. Na wierzchu była notatka od Stanisława: wiedziałem, że prędzej czy później ktoś będzie szukał prawdy. To dowody, które zebrałem piętnaście lat temu. Może teraz wreszcie ktoś ich użyje. Drodzy słuchacze, historia Jana, Marii i Stanisława to opowieść o sile prawdy i determinacji w ochronie naszego naturalnego dziedzictwa. Jeśli poruszyła Was ta historia, zapraszamy do dalszego odkrywania świata dzikiej przyrody. Przygotowaliśmy dla Was specjalną playlistę z podobnymi opowieściami o ludziach, którzy poświęcili się ochronie przyrody. Znajdziecie ją klikając w link po lewej stronie. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi historiami, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i zostawić kciuka w górę pod tym filmem. Codziennie publikujemy nowe, fascynujące opowieści o przyrodzie i ludziach, którzy ją chronią. Czekamy na Wasze komentarze, podzielcie się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami związanymi z ochroną przyrody. Razem możemy zrobić więcej dla naszego wspólnego dziedzictwa naturalnego. Koniec historii.